Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch i dzisiaj robimy drafcik. Drafcik, który będzie polegał na tym, żeby zrobić jak najlepszy drafcik. Ale do tego będziemy mieć jeszcze trzy takie mniejsze paczuszki i na koniec otworzymy sobie torbę urodzinową F U T. Także dzisiaj zaczniemy na przykład od piłkarza osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt osiem. Otworzymy sobie te trzy pierwsze paczki, później zrobimy sobie drafcik, zagramy sobie ten drafcik, mam nadzieję, że więcej niż pierwsza runda. Zobaczymy, co tam się uda nam poskładać i na kor-, na końcu będzie torba urodzinowa F U T. Region w pierwszej paczce. Tak, na odmianę sobie coś innego, coś innego, y, złożymy. E, oczywiście będziemy celować w jak najlepsze, tak, to zresztą tak jak widzicie, ostatnie moje paczki wyglądają tak, jak wyglądają te paczki. Po prostu, no nic, nic w nich po prostu nie wpada, są tragiczne. Yy, no cóż, no nie zawsze będzie wpadał Ben Yedder i Marcus Rashford, Paul Pogba. Także zobaczymy, <laughs> nawet ekranów nie ma, ale popatrzcie. Nie, to Copa Libertadores. siedemdziesiąt sześć. No, to tak jak mówię, nic w tych paczkach nie wpada. Chory man. Dobra, torbę zostawiamy na końcu. Przechodzimy sobie do drafciku. No dobra, czyli tak, zgarniamy, tak i mamy pierwsze formacje i wybieramy sobie formację, może cztery, dwoma napastnikami by zagrał, cztery trzy trzy, cztery dwa trzy jeden, dużo S P O, tak, niech będzie cztery dwa trzy jeden, a co? Moim kapitanem będzie Zinedine Zidane, no pięknie, już myślałem, że będzie Carlos Vela, ale bierzemy Zidana, potężna karta na sam start, dziewięćdziesiąt siedem Zidane. Uła, dobrze zaczynamy, Pele dziewięćdziesiąt osiem i teraz Ronaldinho i, i mamy wszystko. No nie, nie będzie Ronaldinho, no ale będzie Kudus. I na napaści bramki będzie nam strzelał. Uuu, to jest ciekawe. Markusem grałem, więc może Alex San Maximin, chociaż... A weźmy Maximin, pobawmy się. Dobra, przechodzimy dalej. Naszym S P D-kiem będzie Joshua Kimmich. Tak jest, zrobimy dzisiaj bardzo mocny draft. Spróbujemy zrobić sto dziewięćdziesiąt.
Weźmy. No weźmy. Może na tego S P O za Moskudusa wejdzie po prostu nam ktoś, ktoś inny. Lewa obrona. No i wreszcie musiało się zepsuć. Coś pod zgranie musimy wziąć. Ale nic, nic, nie załamujemy się, próbujemy dalej. Piqué. Tutaj by pasował kogoś z Niemiec albo jakąś ikonę, a my tu mamy Varana. Bierzemy Varana. Jakoś to będziemy próbować ustawić. Kimś mi się z nikim nie zegra, nie z nikim. Uuu, weźmie Jesusa Navasa. Dlatego, że zgra nam się tutaj z Varanem. I tu by nam się przydał bramka z Hiszpanii, którego oczywiście nie, dost-, nie mamy. Dobrze, dobrze. O. I to już lepiej wygląda. Mamy ocenę sto dziewięćdziesiąt. Także nieźle. Szukamy dalej. Może jeszcze jakieś bajeczne karty nam powpadają. Pięknie. Atal. Nie będę mógł jak go tam wrzucić. Albo Brand osiemdziesiąt dziewięć i tam go wrzucić. Ale on tam się z nikim nie zgra. Aha. Możemy Francuza wziąć i powiem wam, wezmę sobie Hernandeza pod tym względem, że wrzucę go tu i on jest na siedmiu zgraniach. Jest gitarka. Jest gitarka. Uuu, Kęcik. Bierzemy Kenta. A, wszyscy mówią, że bardzo fajna karta. Będzie sobie można wytestować. Zobaczymy. Jeszcze jakąś petardę tu trafimy. Ostatnia z rezerwowych. I mamy Toty. Toty Lewandowskiego. Yy, albo Mario yy, Hermo... Nie no, Lewandowskiego bierzemy. dziewięćdziesiąt osiem ocena. Jego tu wrzucimy. Jego tu wrzucimy. Tam coś pokombinujemy, tam coś wymyślimy. Tam coś będzie. Teraz dobry bramkarz. Ter Stegen. Courtois mamy i jest Ter Stegen. Bardzo dobrze. Bierzemy Ter Stegena. I cyk, sto dziewięćdziesiąt jeden. Bardzo ładnie. Mm. Brrr. Nie no, weźmiemy tego. Go tu wrzucimy. Będzie karta freeze. I można się pobawić nową kartą. A teraz Pioch. No może teraz odda. No jest Tomek Müller. Tomka Müllera wrzucimy tu. I mamy pełne zgranie dla wszystkich. Świetnie. Trzy karty do końca.
Zakaria albo Kubo. No to Zakaria. Dwie karty do końca. No jeszcze jakaś petarda. Jedna. No nie ma. Ale bierzemy Mareza czy Oyarzabal. Oyarzabal. Niech będzie. Ostatnia karta. I... I... De Jonga. Teraz tak. Mm. Kęcik. Naprzód. Ale sto dziewięćdziesiąt jeden z tego już chyba nie ułożymy. Dobre ułożenie. Połowa sukcesu. Ale nie. Nie. Aj, aj, aj. Ale sto dziewięćdziesiąt draft. Jak najbardziej. Jak najbardziej cieszy. Tak jest. To tak zostanie. Tak, jak najbardziej cieszy draft sto dziewięćdziesiąt jeden. Przejdźmy pierwszą rundę, będę zadowolony. Poczekajcie, nie mam zgrania na Kimisiu i Hernandezie. Ale to nie będę miał, bo ani jeden, ani drugi. Chociaż nie, jest. Na Niemcu będę miał. Dobra, bierzemy tego pana i mamy podsumowanie draftu. Draft sto dziewięćdziesiąt zrobiony. Lewandowski, Pele, Ter Stegen i Zidane. Chociaż nie wiem, dlaczego Ter Stegen jest, a nie Zidane. Ja sobie to wszystko poukładam i widzimy się zaraz. Dobra, wszystko poustawiane. Szukamy naszego pierwszego rywala. Miejmy nadzieję, że nie ostatniego, bo naprawdę skład jest, skład jest przedni. <laughs> Ho, ho, ho. Tutaj przód niezły, środek fajny. Szkoda tego Moury nie udało mi się trafić. Myślę, że bardzo fajny by był. No i Ronaldo Nazario w ataku kontra mój Lewandowski, czyli powinien być mój lepszy, no ale... Ale tu jeszcze wchodzi moja gra, to może być różnie. Dawaj gościu, Zborna, czyli reprezentant Rosji. Kończymy ten mecz osiem do dwóch. Ryan Kent kapitalnym zmiennikiem, który daje nam, który daje nam zwycięstwo. I przechodzimy do kolejnej. Nie, przepraszam, to jest Bruno Fernandes. O, szybki skład, dobre wykończenie, mocny środek pola. No, ciekawy. Myślę, że słabszy niż tamten, ale, ale wiemy jak to jest. Miałem już, miałem koniec tego meczu. No gościu był lepszy, skuteczniejszy. Ja bym wykorzystał to, co mogłem, no to może by było inaczej, ale to takie gdyby, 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 gdyby. cztery zero, nie oszukujmy się. osiem celnych strzałów, cztery bramki.
No nic, no nic. No to teraz odbieramy nagrody za moją drugą rundę, czyli za pierwszą wygraną. Dobra, ale osiem dwa się wklei, będzie fajnie. Trzy złote paczki, grubo. Trzy złote paczki i otwieramy torbę urodzinową F U T. Lecimy z tematem. Pierwsza paczka. Tak jak mówię, nic. Opara. Druga paczka. I nic. Uff, nawet świecącej nie ma. O. Ale jest tysiąc pięćset monet. O czym my tu rozmawiamy? I ostatnia paka. Oczywiście przed torbą urodzinową F U T. Są ekrany. Uuu, to już coś. Nie wiem, to jest dobry zwiastun. Gundogan. Może być z urodzinówki urodzinowy ten e, Lukas. No i przechodzimy do dania głównego, czyli torba urodzinowa F U T. Co w niej jest? Każdy wie. Ostatnio otwieraliśmy, trafiliśmy urodzinowego lewego obrońcę z przyszłych gwiazd, więc klikam i zobaczmy. Urodzinową mi dajcie, żeby zabawa trwała, żebym mógł sobie testować. Tragedia. Ja już widzę, że to jest tragedia. Zakaria. Wydajesz y, drużynę osiemdziesiąt cztery o ocenie ogólnej, robisz torbę urodzinową, gdzie mamy kwiecień i dostajesz gościa osiemdziesiąt dwa środkowego obrońcę. Nawet nie będę sprawdzał ceny. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam wpadło lepiej niż mi. Tragedia. Na razie. Cześć.